Witamy w świecie drapieżników, potworów, które gryzą, pełzają, zabijają. Przedstawiamy ciemną stronę natury. Przedstawiamy serial pod tytułem Drapieżniki. Zobaczą Państwo sceny z życia drapieżników, sceny, których Państwo jeszcze nigdy nie widzieli. Techniki polowań, sposoby zabijania. Zapraszamy do podróży przez przerażający świat drapieżników z rozpoczynającym serię filmem Tarantula. Pierwszy odcinek serii można kupić za 19 zł 90 groszy. Zadzwoń i zamów. Warszawa 622 20 42. Poznają Państwo życie najbardziej przerażającego i jadowitego pająka na świecie. Jego ofiary i wrogów. Można też składać zamówienia na kartkach pocztowych. Time Life, skrytka pocztowa 874 00 950 Warszawa. Szczęki zdolne kruszyć najtrwalsze kości, trujący jad. Śmiercionośna broń w odwiecznej walce o przetrwanie. Spójrzmy na świat drapieżników z bliska. Z bardzo bliska.
Anna Radwan, ona, Mariusz Bonaszewski, on. W spektaklu zrealizowanym na podstawie opowiadania znanej współczesnej pisarki francuskiej Marguerite Duras. Utwór charakterystyczny w tematyce, stylistyce i poetyce dla twórczości tej znanej współczesnej pisarki francuskiej. Powikłania uczuć i relacji między parą bohaterów splatają się w obraz ludzi zagubionych w meandrach egzystencji materialnej i emocjonalnej. Spektakl Agata w reżyserii Andrzeja Domalika w środę o 18:15. Noblistka Wisława Szymborska napisała do Jacka Kuronia, że przekazuje na jego ręce 100 000 dolarów z prośbą o rozporządzenie nimi w ten sposób, aby przyniosły jak najwięcej pożytku placówkom, które niosą pomoc ludziom potrzebującym.
Nic dwa razy się nie zdarza i zapewne z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy nikomu brzęczę w rutyny.
Szymborska pisze do Kuronia, program Haliny Olejniczak. W środę o 22:25.
Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
W studiu telewizji Kraków w Łęgu odbył się uroczysty koncert z udziałem Radiowej Orkiestry Symfonicznej pod dyrekcją Marka Pijarowskiego. Na program złożyły się dzieła włoskiego kompozytora Ottorina Respighiego. W cyklu Wielkie dzieła, wielcy wykonawcy poematy rzymskie Respighiego pod batutą Marka Pijarowskiego. W środę o 23:00.
Biedroneczki są w kropeczki.
Znakomity kompozytor i pianista Władysław Szpilman, zapytany przed laty, co zacz ta piosenka, odpowiedział: to po prostu mała rzecz, a wielka sztuka. Niezapomniane szlagiery lat 60. w programie Witolda Pogranicznego Czy nas jeszcze pamiętasz? Czwartek, 19:15.
Wędrującym obłokom, gdzie na piasku wiślanym księżyc kończą się sieci, gdzie ptak szuka schronienia, zanim dalej odleci.
Witam Państwa. Ustawa o referendum nałożyła na Państwową Komisję Wyborczą obowiązek wyjaśniania treści pytań referendalnych, co w referendum zarządzonym przez prezydenta na 25 maja oznacza obowiązek wyjaśniania treści Konstytucji przyjętej przez Zgromadzenie Narodowe 2 kwietnia tego roku. Jako organ państwowy Państwowa Komisja Wyborcza stara się zachować pełną neutralność i obiektywizm przy wypełnianiu swoich obowiązków, powstrzymując się od działań, które mogłyby zawierać jakiekolwiek sugestie preferujące jedną z dwóch możliwych odpowiedzi na pytanie referendalne, które brzmi: czy jesteś za przyjęciem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej uchwalonej w dniu 2 kwietnia 1997 roku? Na to pytanie możliwe są dwie odpowiedzi. Tak albo nie. W związku z tym Państwowa Komisja Wyborcza postanowiła wyjaśniać przed opinią publiczną treść Konstytucji w taki sposób, ażeby mogły ujawnić się zarówno jej zalety, jak i wady. Dlatego ustalony dla Państwowej Komisji Wyborczej czas kampanii referendalnej, po odliczeniu czasu niezbędnego dla wyjaśniania kwestii prawnych bezpośrednio przez członków Państwowej Komisji Wyborczej, postanowiliśmy podzielić na dwie części po to, aby na identycznych warunkach można było wyjaśnić konstytucję w sposób afirmujący, akceptujący, jak i krytyczny, przeciwny.
Jestem przekonany, że szacunek dla Polaków, którym zadano takie pytanie, nie pozwala organowi państwowemu na inne rozwiązania. Zdając sobie sprawę z głęboko różnych opinii na temat konstytucji, które ujawniły się nie tylko na forum Zgromadzenia Narodowego, lecz także poza parlamentem, stawiamy jednakową ilość czasu do dyspozycji zarówno tych parlamentarzystów, którzy są zwolennikami konstytucji, jak i tych, którzy są jej przeciwni. Wyrażamy także zgodę na zaproszenie przez nich swoich gości czy ekspertów spoza parlamentu. Zależy nam bowiem na wyjaśnieniu wszystkich najważniejszych spraw regulowanych przez Konstytucję. Audycje referendalne Państwowej Komisji Wyborczej będą miały następujący przebieg. Rozpoczynają się dzisiaj. Moje wystąpienie jest inauguracją. W telewizji publicznej, w obydwu jej programach i w telewizji Polonia, w czasie najlepszej oglądalności obejrzą Państwo 60 odcinków po 6 minut każdy. Kilka audycji rezerwuje bezpośrednio dla siebie Państwowa Komisja Wyborcza w celu przedstawienia różnych prawnych problemów związanych z referendum, takie jak na przykład uprawnienie do głosowania, sprawy organizacyjne, sposób głosowania itd. Wszystkie pozostałe audycje podzielone zostaną na dwie części. 3 minuty na wyjaśnienia stosownego fragmentu Konstytucji przez jej zwolenników i 3 minuty takich wyjaśnień dla jej przeciwników. Tematy audycji nawiązywać będą do systematyki Konstytucji. Kolejność wystąpień w pierwszej tego typu audycji rozstrzygnięta zostanie w drodze losowania, a później obowiązywać będzie zasada przemienności. W celu umożliwienia spokojnej prezentacji problemów merytorycznych i uniknięcia zbędnych polemik, oba wystąpienia w zakresie każdej audycji będą przedstawiane odrębnie. Osoby występujące będą prezentować własne poglądy. Nie będzie to więc oznaczać, że są to treści uzgodnione z Państwową Komisją Wyborczą. I na podobnych zasadach organizowane będą audycje w Polskim Radiu. Jednak będą to audycje nie 6, lecz 10-minutowe, dzielone odpowiednio na dwa odcinki po 5 minut. Ich łączny czas wyniesie, tak jak w telewizji publicznej, 6 godzin.
Wyrażam nadzieję, że audycje Państwowej Komisji Wyborczej przybliżą Państwu problemy związane z konstytucją poddaną pod referendum i wzbudzą refleksje pomagające podjąć w zgodzie z własnym sumieniem przemyślaną i trafną decyzję podczas głosowania 25 maja. Dziękuję Państwu za uwagę.
Witam Państwa. Polskie Stronnictwo Ludowe w porozumieniu z AWS-em i ROP-em wystąpiło z protestem przeciwko grabieży polskiej ziemi wykupywanej przez obcy kapitał pod budowę sieci autostrad. Poseł Podkański zademonstrował rysunek obrazujący, ile zabudowań gospodarczych mogłoby się zmieścić pod jednym tylko pasem projektowanej autostrady. PSL jest, jak wiadomo, opozycją parlamentarną, stąd w dzienniku częste migawki z konferencji prasowych tego właśnie ugrupowania. O materiały ukazujące działalność opozycji pozaparlamentarnej jest niestety trudniej, ale tym razem udało nam się namówić na rozmowę pana Lecha Kaczyńskiego. Aby odpocząć od polityki, stworzył pan z bratem duet akrobatyczny. Od jak dawna występujecie w cyrku Mariano?
My przynajmniej od 94 roku występujemy.
Macie podobno rewelacyjny numer na finał. Co to takiego?
No, bicie głową w ścianę.
Zawsze się program tym kończy?
Zawsze się to kończy tak.
Jednak na ostatnim spektaklu nie udało się braciszkowi rozbić głową ściany, za to ścianie się udało rozbić.
Stąd jest pytanie, czy po raz kolejny będzie chciał no, w tą ścianę głową bić,
Zdecyduje się
Nie powinien. Są przecież jakieś granice poświęcenia dla sztuki.
i jest jakaś granica wytrzymałości głowy.
która musi być brana pod uwagę.
Czy to koniecznie trzeba głową? Nie można by czymś innym?
Jak nie ma czym, to trzeba głową.
Piękna postawa.
A oto dalsze wiadomości. Na poligonie w Drawsku panoszyły się, <laughs> ćwiczyły kolejne obce wojska, poniżając nas kolejnymi tysiącami dolarów wręczanych nam tytułem opłat za korzystanie z poligonu, stawiających pod znakiem zapytania naszą suwerenność. Minister Dobrzański mimo wszystko starał się stworzyć miłą atmosferę, niestety działał nieco schematycznie.
Wiedział, że nastrojowy posiłek powinien odbywać się przy świecach, więc zapalał świece, nie bacząc, czy to noc, czy południe. Polska myśl techniczna zanotowała na swym koncie ogromne osiągnięcie. Premier Cimoszewicz, gdy zapoznał się z tematem, poświęcił zagadnieniu specjalną konferencję prasową. Z uwagi na to, że szykuje się chyba prawdziwa rewolucja w dziedzinie lotnictwa pasażerskiego, konferencję zwołano na lotnisku Okęcie. Premier był bardzo podekscytowany. Tak się spieszył do dziennikarzy, że nawet wysiadł z samochodu w biegu i popędził, żeby służyć dodatkowymi wyjaśnieniami. Powstał prototyp gigantycznego latawca o napędzie elektrycznym. Czy wdrożenie do produkcji jest realne?
To nie jest kwestia jakiejś politycznej deklaracji.
Ma pan przy sobie może jakieś rysunki techniczne?
To jest opracowanie, którego załączniki mogą mieć nawet setki stron.
Czy to prawda, że latawiec zżera tyle prądu, że całe dzielnice miast będą pozbawione elektryczności?
Oczywiście to, że LOT i energetyka podpisują
Między sobą taką umowę, jest najczęściej związane z bardzo obszernymi listami wyłączeń.
Zaczną od nas, od Targówka jak zwykle.
Jeżeli to latawiec, to po co prąd?
Chodzi o to, aby nie podejmować nadmiernego ryzyka, że gwałtowna zmiana warunków
Wiatr nagle ustanie i latawiec spadnie gdzieś, rąbnie,
uderzy jakoś szczególnie boleśnie w jakieś gałęzie
albo gorzej, kamienie, obiekty.
przemysłowe i tak dalej.
Z kim nas połączy linia latawcowa?
W przyszłości z Rosją,
Tam jest sporo miejsca na lądowanie.
Będzie się latać z przesiadką, czy też będą to latawce?
bezpośrednich relacji Polska-Rosja,
To dotyczy tylko latawców relacji Warszawa-Moskwa.
ale także szerszych relacji Polski z innymi państwami, zwłaszcza z Unią Europejską.
Ludzie, o czym wy mówicie? Wy wierzycie, że takie urządzenie w ogóle kiedykolwiek poleci?
To już lata.
Poważnie?
Życzymy pomyślnych lotów. Z Okęcia przenosimy się na ulicę Wiejską.
Żądamy łatwiejszego dostępu do polityków!
W Sejmie byliśmy świadkami niecodziennego zdarzenia.
Tak, i żeby pan Pawlak nie żuł gumy podczas konferencji.
Odbyła się tu demonstracja w obronie praw sprawozdawców parlamentarnych.
I żeby mówili wyraźniej! Właśnie!
Demonstracja miała charakter pokojowy, została jednak brutalnie stłumiona przez Straż Marszałkowską. My oczywiście nie mamy problemu z dostępem do polityków. Z nami rozmawiają zawsze chętnie. Zasłużyliśmy sobie na to naszą ogólnie znaną życzliwością dla ludzi władzy. Oto nasza rozmowa z posłem Pękiem. Panie Bogusiu, jest pan cząstką Sejmu, najwyższej władzy. Jest pan dla przeciętnego telewidza kimś Niewyobrażalnie odległym. Czy zgodziłby się pan na wywiad, który by pana trochę przybliżył?
Proszę pana, ja jestem zwolennikiem takiej tezy, że władza wtedy jest autentyczna i do przyjęcia dla większości ludzi, jak jest możliwie blisko człowieka.
Naprawdę wielka. Wspaniale. Przygotowałem kilka pytań takich zwyczajnych, właśnie ludzkich, z tym, że czasem będę niedyskretny.
Bądź
Nie, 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 no na ty nie przechodźmy, bo będą nas podejrzewali, żeśmy się namówili. Pytanie od razu z grubej rury. Pana ulubiony napój.
tylko 300,
Męska odpowiedź. Czyli, że gdyby jakaś kolorowa warta była dla pana 1000 złotych,
to 2300
dwa razy więcej. No, no. Czego pan najbardziej nie lubił w wojsku?
takich czy innych pobudek.
Jak każdy. Ma pan jakąś ulubioną wskazówkę życiową?
Nie sądzę.
No, typu wiecznego pióra się nie pożycza.
Nie trzyma się do końca kupy.
Mówi pan o grze w durnia, tak? Taka karta, gra w karty taka.
Taka gra.
Lubi pan hazard?
Powiem więcej.
Lepiej nie. Lubi pan też wędkowanie. Jaka ryba teraz bierze?
Tylko kilka. One się właściwie nie liczą.
Dlaczego? Smażona kilka jest niezła. Podobno wy w PSL-u wymyślacie przezwiska dla polityków z konkurencyjnych partii. Jakie przezwisko dalibyście minister Waniek?
Proszę pana, no, ja mogę wypowiadać się jedynie w swoim imieniu,
Bardzo dobrze. No, minister Waniek, którą nazwałby pan...
którą bym nazwał Wańka Wstańka.
Ach, uroczo. Jest pan wspaniały.
No, ja myślę...
Proszę nie protestować. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wiadomości ze świata kultury. Działacze SDRP przeprowadzili niedawno wielką akcję zebrania wszystkich mądrości ludowych związanych z okulistyką. Czy zespół pod kierownictwem pani Bańkowskiej też odnotował jakieś sukcesy?
Myśmy pracowali, natomiast nie możemy tego udowodnić.
Możecie. Wystarczy, jak pani teraz przed kamerą zacytuje jakieś mniej znane porzekadło. Ja może podrzucę to, okulistyczne były. Krótkowzroczność jest wojną. A zes?
Ze spokojem.
Brawo. To jedno z moich ulubionych. Prezydent Kwaśniewski złożył gospodarską wizytę w Polskim Radiu. Na marginesie tego wydarzenia odnotujmy, że nasz prezydent stale pamięta, że nie wolno gardzić prostym człowiekiem pracy. Więc wszędzie odszuka kogoś, komu mógłby uścisnąć dłoń. Jeśli zaś człowiek pracy ma akurat zajęte ręce, bo realizuje program radiowy, to prezydent stanie i tak długo namawia, że no proszę dać rękę, no proszę, że aż wreszcie dopnie swego.
12 osób zginęło, a 30 jest rannych w wyniku katastrofy kolejowej pod Szczecinem. Polska zostanie członkiem Unii Europejskiej w 2000 roku, powiedział Jacques Chirac w rozmowie z Aleksandrem Kwaśniewskim. Informacje.